Hollywood, gdzie migoczące światła i perfekcyjne uśmiechy sprawiają, że wierzymy, iż wszystko pachnie i lśni, ale za tym makijażem kryją się sekrety, które zmuszają całą ekipę filmową do trzymania się na dystans. Kto by pomyślał, że najbardziej uwodzicielskie gwiazdy świata mogą roztaczać zapachy, które sprawiają, że ich koledzy wstrzymują oddech. Od nawyków niespryskania się przez tygodnie po dziwne sekrety urody. Te rewelacje sprawią, że już nigdy nie spojrzysz na nich tak samo. Oto najsłynniejsze i najbardziej śmierdzące gwiazdy Hollywood, osoby, obok których niewielu odważyłoby się usiąść. Johnny Depp, człowiek, który kiedyś zachwycał miliony widzów swoim wizerunkiem kapitana Jacka Sparrowa, nosi w sobie filozofię życia, niezbyt pachnącą. Podczas kręcenia Piratów z Karaibów uważał, że prawdziwy pirat nigdy nie powinien znać mydła ani szczoteczki do zębów. Depp miał splątane i tłuste włosy, zakurzone ubrania i prawie nigdy nie zmieniał stroju przez tygodnie. Zapach potu, tytoniu i rumu stał się jego sygnowanym zapachem do tego stopnia, że Orlando Bloom musiał zatrudnić kogoś do rozpylania odświeżacza powietrza na planie. Podczas kręcenia filmu Turysta z Angeliną Jolie, aktorka znana ze swojej wyrafinowania, musiała kilka razy przerywać zdjęcia, aby podać mu miętówki lub pachnące chusteczki. Ekipa filmowa musiała nawet powtarzać niektóre sceny pocałunków, ponieważ jej wyrazu obrzydzenia nie dało się ukryć przed kamerą. Dla Deppa był to zapach wolności i sztuki, ale dla innych był to zapach wyzwania. Julia Roberts, ikona naturalnej urody i milionowego uśmiechu, jest znana w świecie kina z nawyku, który wprawia innych w zakłopotanie. Rzadko bierze prysznic. Dla Julii oszczędzanie wody to nie tylko akt ochrony środowiska, ale także sposób na utrzymanie skóry i włosów zawsze naturalnymi. Uważa, że zbyt częste prysznice usunęłyby cenne oleje, które produkuje ciało. Na planie Jedz, módl się, kochaj jej włoscy partnerzy, przyzwyczajeni do czystości, często czuli się niekomfortowo z naturalnym zapachem gwiazdy. Ekipa makijażystów miała nawet swój własny termin, czwarty dzień włosów Julii, odnoszący się do momentu, gdy rzeczy zaczynały przekraczać granice tolerancji. Chociaż wielu kolegów musiało nosić maskę, dopasowując jej kostiumy, Julia niezmiennie twierdziła, że zapach nie jest tak ważny jak autentyczność. W świecie Hollywood, gdzie sztuczne perfumy są zawsze obecne, ona wybiera roztaczanie swojego własnego zapachu. Bradley Cooper, mężczyzna, który zawsze wygląda nienagannie, z olśniewającym uśmiechem i urzekającym spojrzeniem, w rzeczywistości ma nawyk, który zaskakuje wielu kolegów. Bierze prysznic do 3 razy dziennie, ale kategorycznie odmawia używania dezodorantu. Cooper uważa, że antyperspiranty zawierające aluminium uniemożliwiają ciału naturalne usuwanie toksyn i nie chce ingerować w swój cykl biologiczny.
Rezultat jest taki, że rano jest świeży, jakby właśnie wyszedł z reklamy mydła, ale w połowie dnia naturalny zapach ciała zaczyna się dawać we znaki, zwłaszcza po intensywnych ćwiczeniach. Lady Gaga, jego współgwiazda w filmie Narodziny Gwiazdy, subtelnie utrzymywała dystans podczas sesji zdjęciowych, podczas gdy personel produkcyjny zawsze przynosił małe wentylatory i odświeżacze powietrza. Mimo to Cooper nadal z ufnością twierdzi, że chce być po prostu wierny swojemu ciału. Filozofia godna podziwu, gdyby tylko wszyscy nie musieli dzielić tego samego powietrza. Sandra Bullock, nagrodzona Oscarem aktorka o wyrafinowanej urodzie i uprzejmym uśmiechu, skrywa sekret urody, który zdumiewa każdego, kto o nim usłyszy. Podczas kręcenia filmu Miss Agent przypadkowo odkryła cudowny eliksir, który sprawiał, że jej oczy zawsze promieniały. Krem na hemoroidy. Wizażysta nałożył jej ten krem pod oczy, aby zmniejszyć opuchliznę, a efekt był tak skuteczny, że Sandra natychmiast przyjęła go jako rutynę przed każdym ważnym wydarzeniem. Od tamtej pory, przed każdym pojawieniem się na czerwonym dywanie, jej asystent zawsze nosi co najmniej kilka tubek, bo jeśli zapomną, cały zespół wpada w panikę, żeby je znaleźć. Chociaż wielu śmieje się z tej ekscentryczności, Bullock wcale się jej nie wstydzi, ponieważ, jak twierdzi, ważne jest nie nazwa produktu, ale to, jak sprawia, że czuje się pewnie przed kamerami. I z pewnością te oczy nigdy nie zawiodły Hollywood. Shia LaBeouf, buntownik Hollywood, zawsze był znany z ekstremalnego poświęcenia się rolom, posuwając się nawet do poświęcenia zapachu ciała. W filmie wojennym Furia wcielił się w żołnierza czołgu, który żył między błotem a prochem. Aby całkowicie zanurzyć się w postać, Shia postanowił nie brać prysznica przez prawie 3 miesiące zdjęć. Na początku Brad Pitt i ekipa filmowa podziwiali jego powagę, ale potem zdali sobie sprawę, że nieprzyjemny zapach w zamkniętej komorze czołgu był prawdziwą torturą. Personel dyskretnie zostawił mydło i dezodorant przy drzwiach jego przyczepy, mając nadzieję, że zrozumie aluzję. Ale Shia potraktował to jako wyzwanie i stał się jeszcze bardziej uparty. Pozwolił, aby brud go pokrył. Miał czarne paznokcie i ubrania przesiąknięte zaschniętym potem. Ten widok sprawił, że wielu nie odważyło się do niego zbliżyć. Dla Shii była to autentyczna sztuka. Dla jego współgwiazd była to lekcja, że geniusz i nieprzyjemny zapach dzieli jeden prysznic. Jennifer Aniston, ulubienica Ameryki, znana z serialu Przyjaciele, ma pozornie nieszkodliwy nawyk, który sprawia, że jej partnerzy na planie są ostrożni. Jest wielką miłośniczką kawy. Codziennie Jennifer potrafi wypić do 6 espresso, a konsekwencją jest to, że jej oddech zawsze intensywnie pachnie kawą. Jason Bateman, jej współgwiazda w filmie Switch, opowiedział kiedyś, że scena pocałunku z Jennifer była jak smakowanie kawy przenośnej. Od tamtej pory zawsze ma pod ręką miętówki i nazywa je swoim ubezpieczeniem Aniston. Do filmu Szefowie Wrogowie?
Przestał żartować. Przed każdą intymną sceną po prostu oferował jej listek odświeżający oddech, nie mówiąc nic więcej. Mimo to Jennifer nie ukrywa tego nawyku, a nawet śmieje się, mówiąc, że zapach kawy jest częścią mojej energii. Na czerwonym dywanie zawsze lśni jako symbol perfekcji, ale na planie wielu twierdzi, pachnie bardziej Starbucksem niż Chanel. Megan Fox, ikona seksu lat 2000, zdumiała wielu nie swoją urodą, ale dziwnymi nawykami higienicznymi. Sama przyznała, że często zapominała spuszczać wodę w toalecie, uważając to za trywialną, mało ważną sprawę. Jej były mąż, Brian Austin Green, musiał wywiesić wszędzie zasady łazienkowe i zainstalować automatyczne toalety, ale Megan zawsze znajdowała sposób, by wyłączyć funkcję spłukiwania, bo hałas jej przeszkadzał. Kamerdynerzy w domu musieli prosić o dodatkowe wynagrodzenie, bo nie mogli już znieść tej sytuacji, a hydraulicy żartowali, że są nieoficjalnymi członkami rodziny. Na planie Wojowniczych Żółwi Ninja jej garderoba była tak zagracona, że producenci musieli zatrudnić osobę wyłącznie do jej sprzątania i utrzymywania bezpiecznego środowiska pracy. Megan Fox zaśmiała się, zapytana o to, mówiąc, że bycie piękną nie oznacza bycia schludną, ale dla jej kolegów spotkanie z nią zawsze oznaczało głębokie oddychanie przed wejściem. Ashton Kutcher i Mila Kunis, złota para Hollywood, pewnego dnia zdumieli całą Amerykę, ujawniając swoje nawyki kąpielowe. Biorą prysznic tylko wtedy, gdy widzą plamę. W wywiadzie Ashton szczerze powiedział, że codziennie myje tylko pachy i miejsca intymne, a resztę pozostawia, aby skóra odpoczęła. Mila natomiast skomentowała, że dorastała bez ciepłej wody, więc niecodzienne prysznice stały się jej nawykiem od dzieciństwa. Oboje zastosowali tę zasadę również do swoich dzieci. Używaj szamponu tylko wtedy, gdy włosy są naprawdę brudne od błota. To ujawnienie wywołało oburzenie opinii publicznej, zmuszając dermatologów i specjalistów od pielęgnacji dzieci do wypowiedzi. Ale Kutcher nadal z dumą twierdzi, że nigdy nie widział swojej skóry tak zdrowej. W ich luksusowej willi w Beverly Hills mydło przypomina bardziej przedmiot dekoracyjny niż niezbędny artykuł. Uważają, że miłość nie potrzebuje zapachu perfum, tylko autentycznego zapachu drugiej osoby. Hollywood, gdzie migoczące światła nie wystarczą, by ukryć prawdziwe zapachy za perfekcyjnym wyglądem. W świecie perfum, kremów i nienagannego wizerunku te gwiazdy przypominają nam, że różnica czasem ma swój własny zapach. Niektórzy widzą w tym wolność, inni ekscentryczność, ale wszyscy pokazują, że za blaskiem są również bardzo ludzcy. Być może to właśnie sprawia, że nie możemy oderwać od nich wzroku, nawet jeśli czasem musimy wstrzymać trochę oddech. Kto według ciebie najgorzej pachnie spośród nich?
Zostaw komentarz i nie zapomnij zasubskrybować, aby odkryć kolejne sekrety Hollywood.